Cześć moi drodzy, witajcie w takim odcinku specjalnym poświęconej najnowszej ujawnionej karcie, jeżeli chodzi o dodatek Whispers of the Old Gods. Karta to oczywiście Ragnaros Lightlord. Przede wszystkim karta, która wzbudza bardzo duże kontrowersje. Na Reddicie jest oczywiście masywna dyskusja, na wszystkich grupach na Facebooku poświęconych Hearthstone'owi również tam mocna dyskusja się toczy. Bardzo dużo osób uważa, że ta karta jest czymś generalnie złym i dlatego e, chciałem jakby dorzucić swoje pięć groszy do tej dyskusji. E, O co chodzi? Chodzi przede wszystkim o to, że Ragnaros, Władca Ognia, e, nigdy nie został panem światłości, że tak to, że tak powiem, opiszemy. E, Wiadomo, że jak e, pradawni bogowie mogli mieć tam na niego jakiś wpływ, ale to podejrzewam, że raczej byłby jeszcze bardziej zepsuty niż był do tej pory, a nie raczej zamienił się w połączenie Balroga z Paladynem. Balroga z Władcy Pierścieni, jeżeli nie, nie kojarzycie. Tak czy inaczej, no, karta tak, osiem osiem za osiem, czyli generalnie statystyki powiedzmy legit, pomijając B G H, ale B G H ma być zmienione. Na koniec swojej tury przywróć osiem H P jednostce, która już dostała obrażenia, czy tam uszkodzonej jednostce, czy nie pamiętam jak to tam jest e, sformułowane. Czyli generalnie rzecz biorąc, efekt ma taki jak Lightwell. Lightwell Priesta, a to jest karta Paladyna. Um, osiem leczy, także e, zagrywamy to, na przykład tylko nasz bohater ma e, już przyjął obrażenia, więc wyleczy nas to za osiem, no i mamy osiem osiem na stole, no i jak przeciwnik tego nie zabije, to znowu nas to uleczy. Więc generalnie rzecz biorąc, karta wcale nie jest taka zła. Karta jest ok dla midrange paladyna, dla control paladyna, dla kogoś, kto po prostu potrzebuje więcej przeżywalności, więcej leczenia. Także generalnie myślę, że to nie jest zła karta w sensie jakby jej efektu. Problem polega na tym, jak mamy więcej uszkodzonych jednostek i uleczymy sobie coś, czego w ogóle byśmy nie chcieli. Plus może być troszeczkę za wolna, no i oczywiście jest Lay on Hands. Także no trudno mi powiedzieć, czy ta karta jakby uświadczy, uświadczy gry. Natomiast wcale jej efekt, jej statystyki nie wydają, nie wydają się słabe. To problem właśnie polega z lorem, tak? Coś takiego jak Ragnaros Lightlord w lore Warcrafta kompletnie nie istnieje. To jest postać zupełnie, zupełnie zmyślona przez twórców Hearthstone'a i jakby oto jest największy problem i też ludzie uważają, że no takie przekręcanie lore z postacią, która no, jest jedną, powiedzmy, może nie z najważniejszych, ale z ważniejszych postaci w historii Warcrafta, Zmienianie zupełnie jej historii to tak jakbyśmy nagle e, zrobili coś w stylu, e, no nie wiem, że Sylvanas e, zmartwychwstała i z powrotem jest elfką, tak? E, to troszeczkę jakby nagina to, znaczy jakby z drugiej strony jest to złe, bo jakby Hearthstone nie jest Warcraftem, ale z drugiej strony, jeżeli bazuje na Warcrafcie, to wypadałoby tego lore się trzymać. No i tak jak czytam komentarze na Turning Point, to dużo osób uważa, że to jest karta, która po prostu pójdzie na pył. Przede wszystkim dlatego właśnie, że ten efekt losowości jest, jest taki, jaki jest. Plus oczywiście no, dla Paladyna karta Paladyn, no nie wiem, trudno mi powiedzieć, czy taka kontrolna wersja, która byłaby na tyle wolna, żeby mogła wykorzystać tę kartę, będzie grywalna po wyjściu pradawnych bogów, tak? No, trudno to w tej chwili przewidzieć. Już widzieliśmy parę, że tak powiem, narzędzi, które mogłyby to umożliwić, więc być może będzie to talia, która zagości w mecie na dłużej i wtedy taki Ragnaros zmieniony w paladyńskiego leczacza będzie, będzie przydatny. No tak czy inaczej, takie, że tak powiem, tam moje zdanie na, na temat tej karty. Jeżeli tak mielibyśmy ocenić w skali od jeden do dziesięciu, to daję takie, takie, takie pięć na dziesięć. No, na arenie też będzie ok. No, ale takie, takie pięć na dziesięć i myślę, że nie ma co tutaj spinać się dupy. Karta nie jest wcale aż taka tragiczna. Nie jest na pewno najmocniejsza, najmocniejszą legendą, ale nie jest też na pewno najsłabszą. Tak czy inaczej, czekam na wasze komentarze. Oczywiście zapraszam serdecznie do komentowania pod filmem. No i bardzo chętnie się dowiem, co wy o tym sądzicie, jako że tutaj karta wzbudza naprawdę duże kontrowersje. Także zapraszam do dyskutowania, a tymczasem powodzenia w waszych grach. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, moi drodzy. Hej!